Shimmy out, shimmy yeah. We could all run if you just let me. Shimmy out, shimmy yeah. Bump it and grind, let's go all the way. Shimmy out, shimmy yeah. Drinks in the air now, live this moment.
Cześć, witam wszystkich serdecznie. Jestem w tej chwili w Fiordland National Park, w miejscowości Te Anau Down. Nie mylić z samym Te Anau. Tu praktycznie nic nie ma oprócz właśnie dostępu do jeziora. No i tego widoku gór. Tu pierwszy raz widzę ośnieżone szczyty, które wam oczywiście pokażę. Już tylko zrobię małe zbliżenie. Jest coraz chłodniej, naprawdę nie wiem, jaka jest temperatura, ale myślę, że poniżej 10 stopni. Więc prawdopodobnie w Milford Sound, do którego się właśnie teraz udaję, będzie jeszcze chłodniej. Jestem przygotowany. <laughs> Kurtka zimowa jest w bagażniku, także nie zamarznę. Nie martwcie się o to. Kolejny etap podróży przez Fiordland National Park, a to miejsce, które widzicie, odwiedzam już po raz drugi.
Hey, I think she knows it.
Cieszę się, że tu wróciłem znowu. Jest przecudnie, a jest tak zimno, że sobie nawet tego nie wyobrażacie. Zobaczcie na mnie, jestem ubrany na zimowo. Tylko rękawiczek sobie nie wziąłem, ale mam w samochodzie. Jak już dojadę na Milford, to oczywiście założę je sobie. Nie ma opcji. Także jeszcze raz pokażę wam ten widok.
Hey, I think she knows it, but I'm show it, show it off, show it off. Hey, she playing cool now, but these my rules now. Don't play it off. So
No i już wracam z tego miejsca. Taką oto ścieżką. Zaraz pokażę wam, jak nazywa się to miejsce, bo muszę się ewakuować z niego. Jeszcze raz spójrzcie sobie tu. Spójrzcie sobie tam. Ja zaraz będę koło tych znaków. Byłem tu ostatnio, to był grudzień, to było lato, więc trochę lepiej to wyglądało, było zielono. A teraz już mamy niestety jesień. No i jest już <laughs> troszkę inaczej niż było. Nie ma tych kwiatów, jest sucha trawa, no i chłód. Wtedy było ciepło. No i już. Pokażę wam tę tablicę. Będziecie mogli sobie ewentualnie poczytać. Eglinton Valley, czyli Dolina Eglinton. Okay. Jak widzicie, mamy tu niezłe kałuże. Muszę uważać. Jeszcze tutaj. Tak, i wtedy w lecie właśnie te doliny są i te całe miejsca, tak jak tu, są usiane taką roślinnością, takimi kwiatami. Jest naprawdę pięknie. No to Jestem w kolejnym miejscu i tak będę się zatrzymywał teraz pewnie w wielu, aż dojadę do Milford Sound. Jestem w miejscu, które jest bardzo ciekawe. <laughs> Jest nazwane Mirror Lakes, czyli lustrzane jeziora. I specjalnie tutaj ustawili taki znak, żeby to zobaczyć. Nie wiem, czy to będzie widać tutaj akurat na wideo, bo widać to na pewno na zdjęciu. <laughs> Odbija się jak w lustrze. No, a miejsce jak to w Fiordland National Park. Prześliczne. Pięknie jest. No a ja będę się kierował już tą ścieżką do samochodu. Jeszcze wam pokażę, jak to tu wygląda. Tutaj rybki. Widok z drugiego miejsca. I zaraz będzie kolejny. Netoperki, wampirki.
Więc ruszam dalej. No i jestem w niesamowitym lesie. <laughs> To jest droga do jeziora, a raczej szlak. Jest tu tak spokojnie i cicho, tylko słychać wiatr. I te powalone, spróchniałe drzewa. Całe we mchu, ale jakim? Aż grubo tego mchu. <laughs> Niesamowicie. Niesamowite klimaty. W samych drzewach. To jest prawdziwy las. <laughs> Piękny. To miejsce nazywa się Lake Gun Outlet. <laughs> I się wydawało, że to jakiś sklep. <laughs> Wiem, śmieszne. Ale to jest po prostu podwyższenie głębokości, czyli obniżka jakby głębokości tutaj. Źle powiedziałem właśnie. Obniżenie głębokości jeziora, gdzie można oczywiście zobaczyć jego dno. Woda jest po prostu, jak widać, jaka. Czyściutka. Pięknie. No i stąd jeszcze widok na jezioro. Niesamowity widok zresztą. Wiem, wiem, w moich filmach ciągle powtarza się to słowo. Niesamowity. No ale cóż, no jest coś w tym, naprawdę.
Także jeszcze jedno spojrzenie. I to tyle. Jadę dalej. O, to taki mały wodospad na szlaku Diversion. No i mamy jedną ze scen z mojego szlaku. No, teraz poczułem się, że jestem w górach. Ej, pięknie. Ośnieżone szczyty. To jest to. Także ruszam dalej. Mam nadzieję, że pogoda mi się nie zmieni już, chociaż już po drodze deszcz padał, ale tu jest ogólnie ok. Także widzimy się niedługo. O, a tam jeszcze sobie płynie coś. Tylko tego nie widać. Nie wiem, czy będzie widać. A, taki strumyczek. <laughs> No to do zobaczenia. Jeszcze rzut oka na ośnieżone szczyty. <laughs> I druga strona. No i ze szlaku dotarłem do Howden Hut. Tam dalej jest, znaczy to już jest jezioro Howden, ale za 20 minut drogi jest powiedzmy już jakby lepiej widoczne. Tutaj spływają sobie po prostu takie strumyczki wody. Nie wiem, czy to tutaj to nie jest schronisko jakieś, czy coś takiego, ale no to wygląda. Można się tutaj zatrzymać, coś sobie ugotować, zjeść, odpocząć i ruszyć z powrotem. No ja jeszcze przejdę się nad to jezioro i będę wracał, bo niedługo zacznie się robić ciemno i będzie bez sensu. Także do zobaczenia nad jeziorem. Do później.
No niestety musiałem gdzieś tu źle skręcić i prawdopodobnie przegapiłem zejście nad jezioro, ale w sumie widzieliście je. Wracam sobie tym szlakiem z powrotem. No, czeka mnie jeszcze około ponad godzina marszu, także mogę jedynie wam pokazać tutaj, jak busz wygląda. Na szczęście droga nie jest tak ciężka, więc jest bardzo przyjemnie. <laughs> No, także możecie zobaczyć. Szlaki są oznaczone. To dobrze. <laughs> No, wracamy już teraz do Howden Hut. Przeszedłem pół godziny tym szlakiem, ale nie widzę tutaj właśnie żadnego zejścia. No, widać tam oczywiście jezioro, ale nie wiem, co to miało znaczyć, że chyba, że po prostu wszedłem w złą ścieżkę. No mniejsza z tym, trzeba wracać, bo się ciemno będzie robić niedługo. Także no już teraz droga mnie trochę łatwiejsza czeka, bo mam teraz z górki, za chwilę będzie kawałeczek tylko pod górę i później cały czas z górki, więc za godzinkę powinienem być w samochodzie. A tak to wygląda. O, to jest zwalone drzewo, jest częścią szlaku. Jest zrobiony jakby taki mały pomost. Czy pomost, no powiedzmy. <laughs> Można się nawet przed deszczem schować. Że wchodzę sobie pod górę. Nie jest źle. Było gorzej stąd zejść. O, już. No, tu już jest prosto.
Jeszcze raz wam pokażę. Tak to wyglądało. Całkiem nieźle. <laughs> No i ruszam dalej w szlak. Już jestem w sumie niedaleko. Niedaleko. <laughs> Godzinka niecała. <laughs> Jakby nie patrzeć. Także prowadzę was tym szlakiem jeszcze przez chwilkę. I później jeszcze może jak się uda coś pokazać, będzie coś fajnego, to zobaczymy to razem. Ale ta trasa pod górę była dobra. No, wracam, to już jestem w tym miejscu. To już wam pewnie pokazywałem. Tu już będzie tylko prawie z górki. No, według znaków to mamy 45 minut do celu. No być może będzie szybciej. To jest prawie cały czas z górki. No chyba tutaj odpuściłem widok. Chociaż może jeszcze tam dalej kawałeczek będzie widać. Aj. No chyba już nie. No teraz to zejście z górki to już tylko będzie odpoczynek. <laughs> Bo był spory kawałek pod górę. Także o, już są. Jest ten punkt, który był wcześniej. Także jeszcze mogę wam pokazać raz góry. Patrząc odtąd dalej, aż tam. I jeszcze tam na dół. Super. No i ruszam dalej. Trzeba przed zmierzchem zdążyć, żeby później po ciemku nie biegać szlakiem. No cóż, także do zobaczenia w kolejnym miejscu. Dziękuję wam za oglądanie tego materiału.
Z Divide, The Divide, tak się nazywa to miejsce. Także mam nadzieję, że spodoba Wam się i będziecie oglądać kolejne. No to do zobaczenia następnym razem. Hej!